Kiedy?
Dawaj.
Dobry wieczór. Przepis na, na żarcie, na chińskie kurwa koryto. To jest tak. Makaron, nie? Dwie kostki bulionu z knora, nie? Dwie zupki, dwie zupki knora, amore pomidory, nie? Czerwone to wiesz, jak kurwa, nie?
No, wiem, wiem, wiem.
Wsypujesz z całości, kurwa, bo tak jak jest, tak jakbyś robił dla siebie, wiesz co chodzi? Nie patrz na mnie, tylko po prostu kurwa na, na, na ten monitor. I do tego co mówiłem? Aha. Makaron, nie? Mówiłem makaron czy nie?
No.
To powiem jeszcze raz. Makaron, dwa buliony knor, knora, dwie zupki chińskie, amore pomidory, do tego jed, jeden przecier pomidorowy, nie? Yy, jedną kiełbasę, mrożonki chińskie, nie? I do tego y, trochę chili, to nie chili, tylko tego, y, curry, nie? I tego. Pieprzu i tego. I kurwa chili, kurwa, wiesz co, i tego sypanego, nie?
No.
No. To by było wszystko. I gotujesz człowieku to i jest pikuś, no. I kiełbaskę do tego jeszcze, tak trzeba wrzucić na troszkę, pokroić na plastry i rzucić, dobra, nie? Nie nagrywam jakby polskie proszę w ryj. A to jest ten talerz sponsorowany, kurwa, przez niego.